Ballada o podlaskich słowach, część piąta, zwrotka szósta. Tej ballady to sarafan. Sarafan, sarafan, sarafan. To było najbardziej tajemnicze słowo, które świat mojego dzieciństwa ubrał w stroje księżniczki wybierającej się na bal. Na rosyjski bal. Do cara, co najmniej. Do carewicza w zasadzie. Sarafany z rysunkowych bajek były cudownie piękne. Te bajki pojawiały się w naszej telewizji, bo było niedaleko od granicy i lepiej odbierała tamta niż ta nasza. No tak czy siak, sarafan to po prostu sukienka bez rękawów, a jej urok polega na historii. No i na smukłości kobiety w sarafanie. Na pękatych kształtach sarafan nie wygląda idealnie, bo jest długą suknią, bez rękawów, jak wspomniałam, zakładaną na koszulę, z wysoką talią, rozszerzaną ku dołowi, a z przodu rozpinaną albo po prostu rozciętą. W Europie najbardziej popularne sarafany były w XVII-XVIII wieku, ale w Rosji ten strój noszony był przez chłopki z regionów centralnych i północnych, a samo słowo pochodzi z perskiego, więc perskie kobiety nosiły pewnie przed wiekami jeszcze inaczej. Sarafany, sarafany, to maksymalnie egzotyczne słowo jest. No i jeszcze taka ciekawostka. Najwcześniejsze wzmianki o sukni typu sarafan odnotowano w 1376 roku w latopisie Nikona. I najstarsze sarafany oczywiście miały prosty krój, z czasem stawały się coraz bogatsze, bogatsze, piękniejsze, cięższe takie. A w XIX wieku pojawiły się takie sarafany na ramiączkach. No i tak, jeżeli nie wiesz, jak piękny może być sarafan, to spójrz na suknie ślubne typu księżniczka. To jest właśnie to.